Siemano, z tej strony Hikki na kolejnym odcinku z gry Pokemon Revolution. Na wstępie chciałem wam, wam tutaj przekazać taką informację, że jest to materiał, yy, który dogrywam głos. Robię po prostu montaż yy, odcinków, które już nagrałem, a gdzieś mi zaginął głos, czy jakieś tam niezgodności były. To będzie taki krótki materiał, który przedstawia po prostu yy, ponowną walkę yy, z liderem, którego w tamtym odcinku poprzednim nie udało nam się pokonać. Mam tutaj y, trochę podekspione Pokemony, złapałem tutaj Mareepa w stosunku do poprzedniego odcinka, którego nie było. No i ruszamy do walki, zobaczymy, czy nasza Quilava i tu nasz trening przyniesie owoce. No, używamy żarów standardowo, jeden z silniejszych ataków Quilavy, szczególnie na ten moment. Do nas przeciwnik naprawdę ma mocno dość Pokemona jak na pierwszego lidera. Choć no można powiedzieć, że nasze są słabo wyekspione. Bo tak naprawdę mamy tylko jednego dobrego Pokemona, czyli Quilawę. A nasz przeciwnik ma prawdopodobnie trzy dobre Pokemony. No ale mam nadzieję, że tu Quilava pokaże swoją klasę i no po prostu zasłuży na ten, że go wybrałem. Na moją wdzięczność po prostu. Tak zwanie sobie odpłaci to, że ją wziąłem i pod moje wychowanie. No i miejmy nadzieję, że uda nam się tutaj wygrać, żeby tutaj po prostu nie przeciągać tego. Tak jak mówię, to jest krótki odcinek, do którego dogrywam głos, żeby nie było. No już tu Quilava nam prawie ginie. No mam nadzieję, że tam się przygotowałem jakoś, jakieś, wiecie, miksturki do leczenia. No niestety Quilava padła. No ale zobaczymy, czy jakikolwiek z tych Pokemonów może coś zrobić. No, no i mam, widzę, że się przygotowałem z review do tak zwany odsudzacz, który nam tutaj naszego, naszą Quilawę przywróci do, no, do zdrowia, po prostu pozwoli jej wrócić do gry. Come back, Mareep, Gastly go. Zobaczymy, jak tu sobie Gastly radzi. Czy, no, zobaczymy, no. Trenu... Chcę tu wyczuć po prostu, jakie Pokemony w późniejszych yy, czasie będę używał. Taki mały spoiler, dużo z tych Pokemonów nie będę używał. Szczególnie po Johto. Praktycznie wszystkie odrzucę. I skupię się na łapaniu rzadszych Pokemonów, takie jak Magmar czy Electabuzz. No ale to jeszcze długa droga przed wami, zanim wy to obejrzycie. Ja już jestem tak trochę poza Johto. Czyli no jestem Johto skończyłem i trend łapię dzikie Pokemony. W ogóle mam teraz przerwę z Pokemon Revolution, bo wracam, proszę was, do oczywiście Pokemon Trading Card Game Online. Dużo gram, żeby nam Yy, no wiecie, wrócić do mojej formy najwyższej, jaka to może być. No ale tutaj nie przeciągając, udała nam się Quilava dzięki takim zawirowaniom udało nam się pokonać pierwszego lidera, dzięki czemu zdobywamy pierwszą odznakę. Pokonany po pierwszy lider i tak się, można powiedzieć, zaczyna nasza historia. Tutaj właśnie zaraz wam pokażę, jak to wygląda, ta odznaka. Tak się zaczyna po prostu no, nasza historia w Johto, ligowa tak zwana. O, i tutaj mamy pokazane, jak wygląda ta oznaka, czy ją mamy, czy nie. Fajnie to wygląda. Teraz chodźmy uzdrowić się do centrum Pokemonów i tam zakończymy odcinek. No to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Tak jak mówię, to był krótki odcinek, który miał pokazać wam po prostu tą walkę, którą nie udało nam się ostatnio wygrać. Na razie, cześć.